15-letnia historia konkursu Grand Press Photo znalazła swoje ukoronowanie we właśnie wydanym albumie fotograficznym. Jest on zbiorem najlepszych fotografii reporterskich zrobionych w minionych latach. Dodam, że zbiorem wspaniale opracowanym, wyedytowanym, zaprojektowanym i pięknie wydrukowanym.
Grand Press Photo jest bardzo ważnym konkursem. Od zawsze my, ja i moi koledzy zabijaliśmy się o to, żeby wygrywać nagrody. Jest to konkurs, który wyłania talenty, zwłaszcza talenty w młodszym pokoleniu.
Oglądając te niesamowite zdjęcia, warto pomyśleć, ile trudu wymagało ich zrobienie, ale też jak cenny jest ten jedyny konkurs fotografii prasowej w Polsce. Między innymi dlatego, że przewodniczącym jury w naszym konkursie zawsze jest zagraniczny laureat World Press Photo.
Dobra fotografia tworzy emocje, refleksje, zostawia ciekawy przekaz. Ogromne znaczenie ma forma, w jakim to zdjęcie jest opublikowane. Gdy otrzymaliśmy informację, że Grand Press Photo planuje opublikować zdjęcia z ostatnich 15 lat, stwierdziliśmy, że najlepszą formą przekazu tego materiału jest papier i album fotograficzny.
Przygotowując album, stworzyliśmy dedykowane profile barwne nie tylko pod podłoże i samą maszynę, ale również pod rodzaje fotografii, które były drukowane. Chodzi o to sposób generowania czerni, chodzi o to, kiedy, jakie kanały wchodzą i w jaki sposób one się mieszają, jak się przenikają. Natomiast dodatkowo do zdjęć czarno-białych zastosowaliśmy technikę druku tzw. Triton. Mówiąc krótko, jeżeli chodzi o część barwną i przygotowania, śmiem twierdzić, że jest to majstersztyk.
Do wydrukowania albumu na 15-lecie Grand Press Photo zastosowaliśmy technologię druku HP Indigo. W tym wydaniu jest to technologia HP 12000 z głowicami HD. Ten projekt dla nas to jest nie tylko wyzwanie od strony drukarskiej, jest to oczywiście ciekawe, że możemy wykorzystać możliwości i potencjał tej maszyny, którą posiadamy. W przypadku tej pracy musieliśmy zastosować niestandardowe metody introligatorskie, ażeby ten projekt wyglądał na jakościowy, ekskluzywny album.